Dzień dobry, a raczej dobry wieczór. Tu Paweł, interameryka.com. Internetowy przewodnik po Stanach Zjednoczonych. Jestem, tak, w Dolinie Śmierci. Przyjechałem tutaj na wschód słońca. Jeszcze nie ma wschodu słońca, jest totalna noc. Światła samochodu tylko mi oświetlają tablicę, żeby wam pokazać, że znajduję się w tym oto miejscu. Zabriskie Point. Ścieżka. Nic nie widać. Jest tam. Niebo usiane gwiazdami, ale na pewno kamera tego nie pokaże. Choć kto wie, choć kto wie, przesuwam się. Czy może coś kamera złapie, jakieś gwiazdy? Księżyc widać, kawałek księżyca. No nie ma tutaj nikogo kompletnie. Tak jak mówię, na samochód odpalony, ciepło jak diabli, pomimo tego, że jest godzina 5 rano. No i co, jak zgaszę światła samochodu, to w sumie nie będę wiedział, gdzie iść. Może mnie zaatakować jakiś tutaj grzechotnik albo skorpion, który sobie gdzieś tutaj stoi i czyha na takich jak ja. Poczekam troszeczkę, może zacznie się delikatnie przejaśniać, to wtedy sobie wyjdę na szlak. A tymczasem posłucham dobrej muzyki i pooglądam sobie przepiękne niebo. Cudowne.
Strasznie wieje, nie wiem, czy coś będzie słychać, ale tak wygląda Zabriskie Point o wschodzie słońca. Już dosyć sporo ludzi tutaj przyszło. I to by było wszystko z punktu zwanego Zabriskie Point w Dolinie Śmierci. Przemieszczam się dalej, jadę do Badwater, czyli miejsca, w którym zmierzona została najwyższa temperatura powietrza na świecie. W cieniu. Do zobaczenia wkrótce.